Dobra, robię na nowo. Dobra, robimy. Jeszcze raz. Widzowie. Widzowie, hejka, znowu próbujemy przewrotę. Jezus! Już by to kurde wyszło. Jakiego ja mam kurczaczki nie farta? No nie! Przecież to widać, że ja mam nie fart. Przecież widać. I pim. Pim. Ajajaj. No może kiedyś to zrobię. Jeszcze upadłem. Jak debil. O, nie wiem, nie wychodzi mi to. Nie mogę tego zrobić. No. To jest niemożliwe do zrobienia chyba. No ale mi się to odbiło od kolanka. <clears throat> Dobra, full skupienie na przewrotkę.
Tam są inne koszty produkcji. Plus do tego, że są inne środki, które one zostały już wycofane 10 lat temu, tańsze i mogą tymi środkami pochłaniać plantacje.
Ja No nie. No to jest niefart. Niefart duży.
Spotkali się, zmówili się i powiedzieli, że w tym roku nam nie zapłacą, a sami się wzbogacą. To, co robią teraz zakłady przetwórcze, znowu fundują nas, podnoszą ceny na suporty. Tylko niech sobie zdają sprawę, że podcinają gałąź, na której sami siedzą.
No teraz.
Upadnięcie to za rok nie będzie maliny, nie wiadomo.
No nie! Czemu mi to do rąk wpada? Ta piłka. No. No ja podbicia nawet nie mogę zrobić. Ajajaj. No co? No to jest ustalone.
Chwilę jeszcze, zrób to zdjęcie, albo ja on zrobię, tylko
No kur... Ja nie wierzę. Czemu to nie wyszło? Przecież to było 0.
Ręką, Marek.
I... Dobra.
Wiesz?
Nie wiem, mi nie wychodzi ten trik. Ja naprawdę mówię. Ja chcę to zrobić, a mi to do rąk wlatuje, nie? Widzowie, coś nie idzie.
Dobra. Ja nie chce mi wyjść to. No widzieliście? To mi nie chce wyjść. No jest lipa. Dobra, odkładam was. O, tu będzie lepiej. Ja nie wierzę. No to mi do rąk wlatuje. To jest niemożliwe. Ja muszę zrobić jeszcze kapka. A mi to nie wychodzi. No co? No ja mówię, że to jest niemożliwe. O, i piłka się podarła. Patrzcie, kawałek piłki. Taki. Jakie to jest gówno. Za przeproszeniem. No to jest nie do zrobienia trik. Nie wiem, ale
Myślisz, że mogę to podlać tą czerwoną wodą dynię?
to nie wychodzi. No. No ja nie wiem.
Nie?
Dobra. To jest za trudny trik, żeby go zrobić. Idę po piłkę.
Tylko czuję się trochę, jakbym była nad jeziorem, ej.
No.
I myła troszkę w wodzie samej.
To jest trudne. Jak? Przecież wcześniej mi jeszcze prawie by wyszło. Idę po piłkę, widzowie. Ja nie wierzę. Czemu to nie chce nigdy wyjść? Ja nie wierzę. Dobra. No chociażby na główkę by spadł chociaż. Nie wierzę. Dobra, koniec filmu. Nie, nie wychodzą mi te triki. Nie wychodzą mi, pa widzowie.